Witam Panią bardzo serdecznie, witam.
Dobry. Katarzyna z tej strony. Dobry. Jak już pani widzi, styczność była z chirurgią.
Co Panią do mnie sprowadza?
Jestem teraz na diecie. Owal twarzy. Mi się tak lekko jakby obsunął w dół.
Czego Pani oczekuje, proszę powiedzieć, żeby podnieść owal twarzy?
Czego ja oczekuję? Wyglądać jak dwudziestolatka.
Ja bym powiedziała, że Pani tak wygląda.
Naprawdę? O Jezus!
Naprawdę? W mojej ocenie nie warto przesadzać z tymi zabiegami.
Wydaje mi się, że chyba nie przesadziłam na twarzy.
Ym, wie Pani, myślę, że Pani wygląda bardzo pięknie.
Masakra jest. Po prostu masakra.
Ja cię kręcę. To jest moja przyjaciółka, która jest za naturą. Więc ja nie wiem, po co ona tu w ogóle przylazła ze mną na tą, na tą konsultację.
Bo ja nawet nie wiedziałam dobrze, że gdzie my jedziemy.
No ja nawet nie powiedziałam.
Moją rolą jest, żeby tutaj Pani dobrze doradzić.
No dokładnie, o to chodzi.
W mojej ocenie nie ma konieczności ingerowania w Pani mm, twarz.
Chociaż troszeczkę, żeby jakiś...
Są,
Ale po co? Żeby niech pani doktor jej wytłumaczy.
są bardzo zaznaczone, bardzo
Kości policzkowe to ja mam po tacie. Nie, żartuję. <laughs> Troszeczkę sobie, troszeczkę się wspomogłam.
cudownie.
Bardzo często korzystam z medycyny estetycznej. Tutaj wstrzyknąć, tam wstrzyknąć, tu to robić. A kto mi zabroni? Od tego to jest. Ogólnie nie wyjdę stąd, jak mi pani coś nie poprawi.
Ale wszystkiego masz już za dużo.
Ja myślę sobie, że tak.
Takie wary, takie.
Czy ja mam za dużo czegoś? Niech pani powie.
Wie Pani, to jest kwestia gustu tak naprawdę.
Dokładnie.
Natomiast wskazań na pewno w chwili obecnej do zabiegu nie ma. Za jakiś okres, kiedy...
Okej, czyli jestem naprawdę idealna?
Myślę, że tak.
No i co ty byś powiedziała na to?
Na chwilę obecną mogłabym Pani zaproponować zabiegi rewitalizujące skórę.
O, i to jest to.
Powiem o przygotowaniu do tego zabiegu.
Mhm.
Na pewno będziemy musiały zrobić demakijaż twarzy.
No to już odpada dzisiaj, bo jeszcze mamy spotkanie później.
Mhm.
Dobrze by było, żeby po zabiegu Pani też nie nakładała make-upu.
Najlepiej wieczorem.
Okej, to możemy się umówić najwyżej na wieczór, na któryś dzień, nie?
Bardzo proszę.